Odkleić?
No. <laughs> Słuchajcie, kierunek Włochy. Idziemy do Włoch jutro. Właśnie się tutaj pakujemy powolutku.
Yes.
Robimy sobie pizzkę i pakujemy się. Jutro jakoś 5 rano, 5:10 musimy być na lotnisku. Czyli 4:30 wstajemy.
Nie, będzie ciężko.
Będzie ciężko.
Ale jedziemy w góry!
Tak, dokładnie. Lombardia czeka na nas.
Tak.
Nam się robi pizka. Tutaj pobojowisko po pizzy. I tu się dzieje pizza. A my się pakujemy. Zmiana planów, bierzemy walizkę zamiast torby, a pizka już wjechała. Zaraz się skończymy pakować. Na razie niech ostygnie troszkę. Czy wy to widzicie? Ojej. Nasza przygoda z Włochami zaczyna się już teraz. Przerwa na pizzka zjedzona i dalej lecimy. No i co? Spakowani jesteśmy.
Jej! Tak, ready.
Słuchajcie, jesteśmy już na lotnisku, przyjechaliśmy jak zwykle spóźnieni. Słuchajcie, co za akcja w ogóle. Przyjeżdżamy tutaj z bagażem, jest godzina 5:20. Dodam tylko, że o 5:50 kończy się boarding, więc mamy co, 30 minut, żeby dostać się. Musimy w międzyczasie nadać bagaż. A kolejka do Wizz Aira jak 150 po prostu, ludzi czeka mnóstwo, nie zrobilibyśmy tego, więc podszedłem do Wizz Priority i zapytałem się, czy jest opcja, żeby dopłacić i po prostu przejść troszkę szybciej, ale pan był na tyle uprzejmy, że po prostu powiedział, dobra, niech pan da nam tutaj bagaż i weźmiemy pana bagaż, nadamy go, a niech pan szybko idzie na samolot. No i co? I zdążyliśmy. Jest godzina 5:40, także wyrobiliśmy się. W godzinkę się wyrobiliśmy z domu, żeby czekać przed wejściem do samolotu. Centralnie lecimy Milan Bergamo, bierzemy samochód i jedziemy. Północ, Lombardia, Via Ferraty czekają na nas. Widzimy się już na miejscu. Siemanko.
Ja już nie mogę czekać. Let's go!
Tak, to minus, kiedy mamy bagaż, bo musimy na niego czekać.
Tak, ale już przyleciliśmy, czekamy na bagaże. Przyleciliśmy, czekamy na bagaże. Bierzemy bagaż, idziemy po samochód i jedziemy od razu kierunek Lecco, na trasce jakaś kawka, wiadomo, croissant, pistachio, a jeszcze przed 12 to można cappuccino sobie strzelić, a później już tylko czarną kawę pić. I co? Via Ferraty, kierunek Via Ferraty, kierunek góry. Idziemy, wspinamy się. Zaczynamy od A, a później B, C, aż do D, E, a na sam koniec F. A to dopiero za 2 dni.
No. Good luck.
Aha.
Ja nie pójdę na E.
Pójdziesz, pójdziesz.
Na D też nie. Mua.
Jesteśmy w wypożyczalni samochodów i nie dość, że poszliśmy do innej wypożyczalni samochodów, bo byliśmy najpierw tam i staliśmy w kolejce jakieś 30 minut i okazało się, że to nie ta wypożyczalnia samochodu, to jeszcze teraz, jak już poszliśmy do tej właściwej wypożyczalni i odebraliśmy samochód, Skodę, ja całą ją obfotografowałem, zrobiłem film, 4-minutowy film, wszystkie zdjęcia, pięknie, wysłałem od razu na WhatsAppa, żeby było do protokołu, to się okazało, że to nie ta Skoda, jedziemy tą Skodą. Pierwszy raz w życiu na włoskiej autostradzie pobrałem bilecik, chciałem zapłacić, podjechałem do automatu, ale automat nie działa. Welcome to Italy, guys, welcome to Italy. I teraz wszyscy cofają, za mną jest 5 albo 6 samochodów i każdy po kolei będzie cofać. Ale na szczęście pani poprosiłem panią, która była za nami, żeby mi pomogła i powiedziała właśnie, że automat nie działa i teraz wszyscy muszą wycofać. Także cofamy się.
Za 3 minuty będzie kawa. Na to bardzo długo czekaliśmy. Tak?
Tak, będzie kawka.
W końcu.
Ona mówi, że nie dam rady. Patrz, ja nie dam rady?
Up, up, up. <laughs> No nie, z tyłu to.
Muszę bardziej. <laughs> Dlatego nie mam siły teraz. <laughs> Dzisiaj przyjechaliśmy i dzisiaj pierwsza ferratka. Godzina jest 13:21 i musimy się przebić 700 metrów w górę, żeby dotrzeć do Via Ferraty. Mieliśmy iść na trasę o poziomu trudności A, ale idziemy na trasę o poziomu trudności C. Czego jeszcze nie powiedziałem Oli, ale dopiero jak dojdziemy, to jej powiem. <laughs> Nie no, idziemy, idziemy i one tam są. Jest opcja pójść albo na A właśnie, albo na C. Więc tam dopiero zdecydujemy za, nie wiem, godzinę, półtorej, w którą stronę idziemy. Tymczasem do przodu. Jak woły. Przynajmniej ja jak wół. Z plecakiem załadowanym do przodu.
Buongiorno. Dotarliśmy do pierwszej ferraty. To nie jest taka typowa via ferrata, bo są łańcuchy, ale i tak ubierzemy sprzęt, lonże i uprząż i będziemy się asekurować tam, gdzie to będzie konieczne.
No i zaczynamy.
I tutaj mamy łańcuch, który się zaczyna i prowadzi tam w górę. Także ubieramy się i idziemy.
I'm ready for ferrata.
Idziemy.
Mogę cię nagrać.
Nie.
Jak tam Uff. Nie wiem, jak to robić będę. Nie tak robić.
Dotarliśmy na szczyt, który się nazywa Monte Moregallo. Ten szczyt nie był celem, celem była Via Ferratka. Via Ferratka okazała się taką trasą z łańcuchami. Było sporo wspinania się, ale nie była to taka klasyczna Via Ferrata, więc Via Ferrata klasyczna dopiero jutro wjedzie. I zaczniemy od razu od poziomu C. Nie ma co, Ola sobie zajebiście dawała radę teraz, także od razu wjeżdżamy w klasę C, bo co, nie będziemy tutaj wchodzić na A.
Dziękuję.
I dobrze, że teraz nie poszliśmy też A, tylko wzięliśmy C od razu.
Tak, no. Bo ty mnie motywujesz.
Ty mnie. Ty mnie, a ty mnie.
Ty mnie, no prawda. Ale ja na serio, bo ja patrzę, jak ty idziesz, i ja też taka, no, I can't let you down. Ja muszę iść też.
No, you can let me down.
No, it's not like let you down, but just wanna be, no?
Okay, that's cool. Yeah.
Posiedzieliśmy, ponagrywaliśmy, posiedzieliśmy, pocałowaliśmy się, idziemy. A dzisiaj rano jeszcze w Polsce byliśmy, w Warszawie. Kto by pomyślał?
No.
A teraz patrzcie.
Can you imagine?
Patrzcie, jakie jest widoczki. A jak tam u was w Polsce? Co? Widoki. Jak tam w Polsce? Patrzcie, my we Włoszech.
Kiedy będą to wideo patrzeć, już będziemy też w Polsce.
Tak. Jak coś na tym szczycie, na którym teraz jesteśmy, z którego schodzimy powolutku, można sobie bardzo spoczko rozłożyć namiot. Jest dużo płaskiego terenu, gdzie można też się powbijać z kotwami i się przebiwakować tutaj w nocy. Polecam. Nie mamy namiotu i nie będziemy biwakować. Ale jest taka opcja. Może kiedyś. Lonely, I am so lonely. Yo, yo, what's poppin'? It's your homie, your host from MTV Cribs. Come on, let's hop to my property. This is my villa for tonight. Yeah, yeah.
Patrz, jaka paucina duża. Ja nawet tam nie pójdę.
Co tam jest duże?
Duża paucina, paucina, patrz. Pająk? Pająk?
A, pajęczyna, no.
I pajęczyna?
Patrzcie, jaka pajęczyna! Patrzcie, jaki pająk.
Pajęczyna. Głodny.
Głodni, brudni, bo obolali.
Bardzo brudny.
I słuchajcie, przeszliśmy 7 km w 6 godzin. Dlatego tak jesteśmy zmęczeni bardzo. 7 km w 6 godzin. Wiecie, jakie to jest ciężkie? Link do traski w opisie. No.
Kiedy mówisz 7 km za 6 godzin, to nie brzmi hard.
Wiem. I know. <laughs>
Tutorial, jak iść, kiedy bolą paznokcie. Oj, za blisko jest.
A, bo ty też nagrywasz. Okay.
Aj, to wiadomo. To dla Reelsa. Telefon tam.
Pewnie myślicie sobie, że to jest odwrócone tempo. W sensie pewnie myślicie sobie, że od tyłu wam puszczam ten film, ale nie, my tak chodzimy po prostu.
Tak.
Tak się tutaj chodzi.
Polecamy tak chodzić.
Dotarliśmy do samochodu. Trening zakończony. Zaraz powiemy. 6 godzin 40 minut. O, proszę Państwa. Zmęczeni, głodni. Znaleźliśmy sklep, który jest do 8:30 otwarty, więc się pakujemy do samochodu i jedziemy. Ile dzisiaj zrobiliśmy kilometrów? Jakie przewyższenia? Wszystko wam wklejam. Bierzemy skodziane i jedziemy. Widzimy się na pizzy! Jak to nagrywać, ludzie? Jak to nagrywać? I think the people might be super happy to live here this often. Probably whole city knows this guy. Co chciałem powiedzieć, że nie znaleźliśmy miejsca do zaparkowania w Lecco, żeby sobie zjeść tam pizzkę. No czego się spodziewać, sobota, godzina 20:30. Ach, jest ładna pogoda. No, pojechaliśmy dalej. Pojechaliśmy na północ, kawałek dalej. Gdzie?
Miasto? Miasto?
No. Do miasta takiego i tutaj nam się udało zaparkować.
Mandello de Lario.
Tak jak słyszeliście, Mandello del Lario. I tutaj jedziemy sobie na pizzkę, bo jesteśmy głodni.